Witajcie moi kochani, dzisiaj widzimy się w sklepie Obi. Będą super dekoracje, będzie miasteczko świąteczne, więc zostańcie do końca. Nie zapomnijcie polajkować mojego kanału, zasubskrybować i wcisnąć dzwoneczek. Dzięki temu każdy mój film będzie Ci się wyświetlał w powiadomieniach, więc nie ominiesz żadnego filmiku, a myślę, że warto. Na początku chciałam Wam pokazać taką dekorację, którą możecie postawić sobie na podwórku, jak i w domu. Są to takie sanie z reniferem i kosztuje to 199 zł. Ja już to kiedyś pokazywałam, ale chciałam, żebyście zobaczyli to jeszcze raz, bo to jest fajna dekoracja. I przechodzimy do miasteczka świątecznego. Zobaczcie, tu jest taka pierwsza część z takim Mikołajem. Tam dzieci zjeżdżają ze zjeżdżalni. Pięknie to się prezentuje. U nas niestety wszystko jeszcze nie było wystawione i pokazuję Wam, co już mamy tutaj zaprezentowane. Następnie, jak widzicie, tutaj jeszcze chyba jak to włączą, to jeździ dookoła pociąg, ale niestety tutaj nie było to włączone. I tutaj chciałam zobaczyć ceny, ale jeszcze podejrzewam, że wszystkich nie ma. Tutaj takie mniejsze troszeczkę dekoracje, jakieś domki z choineczką. Następnie tutaj niżej, to chyba też nie jest włączone, bo wydaje mi się, że też pociąg jeździ i ten Mikołaj lata tam wokoło. Nie wiem, czy wy lubicie takie miasteczka, ale ja po prostu przepadam. Mogłabym siedzieć i godzinami wpatrywać się w te zabaweczki. Uwielbiam po prostu. Moje dzieci tak samo uwielbiają coś takiego. Zobaczcie, tutaj jest z takim samolocikiem. Ten samolocik się okręca. I tutaj samochodziki, choineczki. Później pokażę Wam jeszcze w filmiku, że możecie sami sobie zrobić takie miasteczko. Pokażę Wam choineczki, właśnie takie latarenki. Trochę śniegu i pięknie wszystko wygląda. No i oczywiście musiałam pokazać Wam tego dziadka do orzechów. Ten dziadek jest po prostu ogromny, ogromny. Nie było ceny, więc ceny Wam nie powiem. Może jak będę następnym razem, to powiem Wam, ile kosztuje taki dziadek do orzechów w Obi, ale tutaj no niestety nie było ceny. Zobaczcie, tu mamy takie góry, tam dzieci jeżdżą na łyżwach, choineczka się pięknie obkręca i na dole jeździ pociąg. No przecudne są te dekoracje. I wiadomo, że tych dekoracji nie kupujemy na rok czy na dwa, tylko już one będą na kilkanaście lat z nami, więc fajnie sobie zainwestować w takie dekoracje. No i ta była chyba dla mnie <laughs> najładniejsza. Taki święty Mikołaj, który ze skrzatami stroi choinkę, więc bardzo ładnie to wyglądało. I tu mamy lodowisko. Lodowisko pięknie oświetlone. Dodatkowo jeszcze niektóre grają, więc to też jest super sprawa. Tutaj mamy następny. Tam widzicie, jak święty Mikołaj leci z reniferami. Tu taki domek. I tutaj co możecie sobie właśnie zrobić z tych dodatkowych choinek i lampion. Lampion? Nie. Latarni. <laughs> Okej, tutaj Wam jeszcze pokażę taką dekorację w słoiku z żywymi roślinami. Zobaczcie. Można sobie to zrobić samemu. Tutaj też jakiś taki bałwanek z żywymi roślinami i troszeczkę śniegu. Ale jak widzicie, można też wrzucić świeczuszkę, kamienie. No co tam sobie uważacie, co Wam się podoba. I są te latarenki, latarnie, latarenki, latarnie. Jak zwał, tak zwał. Prześliczne, za 14,94 sztuki. I tutaj są te gotowe słoiki, jak widzicie. Tu mieliśmy śnieg, tu niżej schodzę i mamy taki mostek. Ten mostek jest za 16,99 z takimi dwiema małymi choineczkami. Następnie zobaczcie, tutaj mamy takie dwie choineczki i te dwie choineczki są za 10,99. Obok mamy zestaw już taki konkretniejszy, takie drzewka, choinka, ludzie i co tam jeszcze jest, bałwanek. I to kosztuje 84,99. I zobaczcie, pokażę Wam, co macie do wyboru, jaką macie ścianę tego wszystkiego i możecie sobie to po prostu zrobić sami w domu. Ok, tu Wam jeszcze pokażę takiego bałwanka i on tutaj również jest na baterię. Myślę, że te lampeczki tam świecą.
Niestety nie miałam możliwości sprawdzenia. Tu mamy taką choineczkę za 11,99. Tu jest trochę mniejsza, srebrna. I jak możecie zauważyć, są różne wielkości i różne kolory, jak to widać tam z tyłu. Niestety nie wszystko w Obi ma ceny, więc nie mogę Wam tutaj wszystkich cen powiedzieć. I tutaj mamy takie lampiony. Białe lampiony. Złota choineczka z taką gwiazdką na górze i dziadki do orzechów. Zobaczcie. Dwa różne rodzaje. Kosztują 99,99. Jest promocja ze 129, przynajmniej u nas w Obi. Nie wiem, jak to jest u Was. On ma chyba 50 cm, o ile się nie mylę. Tu pokażę Wam jeszcze trochę z boku, jak wyglądają. I przechodzimy do takich dekoracji świątecznych. Taka gałązka za 19,99. Granatowa. Oczywiście mówię od razu, że kamera nie oddaje tego połysku i tego koloru, bo to jest taki piękny granat. Bardzo dużo Obi ma takich właśnie dekoracji w kolorze granatowym. Dziadek do orzechów za 219 zł. On jest taki morski kolor. Jejku, zawsze się śmieję z mojego męża, że jest daltonistą, ale to jest taki morski, niebieski, dobra, nieważne. <laughs> Okej, tutaj zobaczcie, mamy aniołki, takie skrzaty, jakieś ptaszki, gruszki, może nie typowo świąteczne, ale pięknie się połyskują. Tu są świeczniki, takie welurowe, bardzo piękne, bardzo miłe w dotyku. I następnie mamy takie trzy bombeczki za 17,99. Tu na dole mamy takie bombeczki i wyżej renifery. Są mniejsze, są większe, do wyboru, do koloru. Tutaj mamy takie gwiazdeczki, te większe są za 41,99, te mniejsze za 21,99. I granatowe Mikołaje. Granatowe Mikołaje do tych wszystkich przepięknych granatowych dekoracji, jakie tutaj oferuje nam sklep Obi.
Tu srebrny renifer 51,99. Obok stoi granatowy. Na pewno troszeczkę mniej będzie kosztował, bo jest niższy. I tutaj mamy srebrnego, takiego mniejszego. I on kosztuje 31,99. Tu takie słodkie pingwinki za 21,99. I kotki. Kotki mimo że nie świąteczne, ale też przepiękne. I bardzo, bardzo dużo dziadków do orzechów. Dziękuję Wam bardzo, że jesteście ze mną, że mam tyle subskrypcji, że mam cudowne komentarze. Po prostu jesteście wspaniali. Dziękuję Wam bardzo i życzę Wam wesołych świąt.